Więdnięcie i zasychanie wierzchołków róży. Mamy bruzdownicę pędówkę. Wierzchołki należy wycinać do zdrowego miejsca. Róża. Proszę zwrócić uwagę na to miejsce. Tu była bruzdownica pędówka. Tu także bruzdownica pędówka, znaczy larwa bruzdownicy pędówki zniszczyła ten pęd, wierzchołek pędu róży. W pędzie róży znalazłem młodą larwę, tutaj bruzdownicy, proszę, tu jest łepek, a tutaj już jest wyjedzony pęd róży, bardzo znaczne ubytki. I ta róża już nie zakwitnie. Tu jest larwa właśnie bruzdownicy pędówki. Jeszcze jeden przykład działalności bruzdownicy pędówki w pędach róż. Proszę, tutaj jest młoda larwa, która wydrążyła w tym pędzie taką dziurę. Mamy dzisiaj 24 maja i bruzdownice nadal działają. Pędy należy wycinać do zdrowego miejsca, palić lub zakopywać.